Dzień dobry wszystkim, a teraz o więźniach. <clears throat> Prawdziwa historia. Było sobie tak. Była sobie francuska pielęgniarka, która była niesłychanie pobożna. No, jak ja mówię o tym typu czterdzieści lat temu, pięćdziesiąt lat temu. Ta kobieta była na tyle pobożna, że ch- chciała zostać egzorcystą. Chyba to była jedyna kobieta w historii Kościoła katolickiego, że to kobieta została egzorcystą. Poszła do biskupa, on, wszyscy ją znali, była bardzo pobożna. I biskup francuski jej takiej władzy udzielił. To są święcenia egzorcystów. Żeby zostać egzorcystą, trzeba być wyświęconym. I biskup te, takich święceń udziela. Zwykle w polskich diecezjach to zwykle jeden ksiądz w diecezji jest egzorcystą. A ona, <clears throat> kobieta, myślę, że to jedyna kobieta Kościoła katolickiego w całej historii, która została egzorcystą. <clears throat> I ona pojechała do Afryki. Z tego, co kojarzę, to pojechała do, na Wybrzeże Kości Słoniowej. Dawna francuska kolonia. No i tam wszyscy ją już też znali. No, babka nie, by, nie była pierwsza z brzegu. No, wiadomo było, że niesłychanie mocy miała, znaczy jej łączność z Bogiem była wielka. I ona zażyczyła sobie wejście do więzienia, ale więzienia w Afryce wyglądają inaczej niż u nas, tak? Więc ten szef więzienia, dyrektor, powiedział, że on nie jest w stanie za, bez, jej zabezpieczyć jak, bezpieczeństwo w środku, jak ona wejdzie. Mogą z nią zrobić, co chcą, a to była jeszcze piękna kobieta. Już nie żyje. <clears throat> Piękna kobieta ona była, więc... A ona mówi, że ona się nie boi, ona chce. To, proszę bardzo. Puścił ją tam do środka. No i no to proszę sobie wyobrazić, biała, piękna kobieta, a tam mnóstwo murzynów, którzy nie byli pilnowani. W środku nie są pilnowani, tak? Jej się nic nie stało. Dobrze, ona tam zaczęła chodzić często. W końcu zaczęła to więzienie dokładnie znać. Znalazła drzwi, które były na głucho zamknięte. Pyta się, kto tam w środku. On mówi, tam taki facet, który my tylko jedzenie mu dajemy, dlatego wiemy, że żyje, ale nie otwieramy tych drzwi. Ona mówi, ona chce tam wejść. Oni nawet nie wiedzieli, gdzie klucze. W końcu weszła. I zobaczyła gościa skutego kajdanami, który tam lata już siedział. Oni już powiedzieli jej, że ten facet zabił trzydzieści kilka osób i on te osoby zmarłe i zjadał. Znaczy te, które zabił, zjadał. Ona poprosiła, żeby zdjęli te kajdany i tak dalej. Z tym człowiekiem spotykała się wielokrotnie. Ona Poprosiła, że no już lata minęły, żeby już dać spokój z tym zamknięciem. No, miała, ona miała ogromną moc, więc jak ona rozmawiała z dyrektorem więzienia, no miała wpływy. On pozwolił. Facet wyszedł z tej więzi, z tego, z tego i, a ona, modląc się razem z tym człowiekiem, spowodowała, że ten człowiek się nawrócił. Ten człowiek, który zabił trzydzieści ileś osób i który te osoby zjadł, to ona nauczyła go wszystkich modlitw. I on, ona umarła na jakieś choroby tropikalne w wieku lat trzydziestu trzech, dokładnie czas Chrystusa. Ona spotkała się z Janem Pawłem drugim. Jest proces beatyfikacyjny o, o niej. Pewnie, nie wiem dokładnie, czy ona już jest święta, czy nie, no ale zdecydowanie zasługuje. To proszę sobie wyobrazić, że ten, ten więzień został takim przełożonym religijnym w tym więzieniu. On, on, on organizował różaniec i modlitwy wspólne w więzieniu. Ten, ten człowiek pewnie też już nie żyje <clears throat> i pewnie jest daleko w niebie. Znaczy wysoko w niebie, wysoko w niebie. Także faktycznie Bóg przyjmuje absolutnie wszystkich tych, którzy się nawracają, którzy chcą wejść, którzy zrozumieli, że zrobili czego coś złego. Dlatego my jako państwa nie możemy zabijać. Jak skazujemy kogoś na karę śmierci, to tak nie powinno być. To znaczy dożywocie tak, a kara śmierci nie, no bo, bo Bóg decyduje o tym, kogo uśmiercić i może każdego. Natomiast my jako cywilizowane narody powinniśmy, zresztą w Polsce tak to jest, że skazujemy kogoś, na, jak jest niebezpieczny do końca życia i on, chodzi o to, żeby miał czas nawrócenia się, żeby czas zrozumienia, tak? Takie historie. Także więźniowie może się okazać, że będą niesłychanie wysoko, wyżej niż my, zwykli ludzie. Nigdy nie wiadomo. Jeśli człowiek żałuje, przeprasza Boga, to jest taka przepowiednia Ewangelii, że temu, który Bóg darował więcej, będzie kochał Boga więcej. A jesteśmy rozliczeni z miłości. Tylko z miłości. Im bardzieśmy ukochali Boga i bliźniego, tym wyżej tam będziemy. I jeśli Bóg daruje grzechy komuś, kto bardzo narozrabiał, to ten człowiek kocha Boga mocniej, bardziej i jest jeszcze wyżej w niebie. Dobry Boże, ja Ci serdecznie za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko. Proszę, pobłogosław nas. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. I przypominam, że to moja prawa ręka, a kamera odwraca strony. Życzę wszystkiego, wszystkim miłego dnia.